Przed nami Boże Narodzenie. To wyjątkowy i magiczny czas, w którym możemy podarować bliskim to, co w życiu najcenniejsze.
Czyli miłość, życzliwość i troskę.
Życzymy, aby te dobre emocje wypełniły Wasze serca na długo.
Nawet nie na długo, tylko na zawsze.
Przytulajcie się, uśmiechajcie się, bądźcie razem.
Pomagajmy sobie nawzajem, nie tylko od święta.
Bo pomagając innym, dobro, które wysyłamy w świat, wraca też do nas.
Spędźcie te święta tak, jak lubicie.
Energii na co dzień oraz dużo uśmiechu w nowym roku.
A ja życzę Wam, oby powodów do radości było dużo więcej niż igieł na choince.
A każdy problem został z łatwością rozwiązany.
Dbajmy o bliskich, o relacje z nimi. Zapomnijmy chociaż na chwilę o troskach dnia codziennego.
Żeby w Waszym życiu nie zabrakło odrobiny słodyczy.
Pracy w tak zgranym, przyjaznym zespole.
Obyśmy razem budowali przyszłość opartą na zdrowie, dzisiaj bardzo potrzebne.
Niech nowy rok przyniesie wiele pięknych chwil, sukcesów i satysfakcji z podjętych działań.
To już po raz szósty, kiedy święta Bożego Narodzenia spędzamy jako jedna wielka rodzina Radomskiego Centrum Onkologii. Niech ten magiczny czas upłynie Państwu w kameralnej, pełnej ciepła i spokoju rodzinnej atmosferze.